W Parku Kulturowym w Rzucewie odbyło się wyjątkowe wydarzenie – festyn edukacyjny Dzień Bursztynu. To niezwykłe spotkanie przyciągnęło licznych gości, którzy mieli okazję poznać tajemnice Złota Bałtyku, czyli bursztynu, którego historia fascynuje od wieków.
Jesteśmy w osadzie łowców fok w Rzucewie w gminie Puck. Proszę Państwa, dzisiaj kolejne wydarzenie to jest festyn edukacyjny. A więc bawimy się, uczymy. Zaczęliśmy muzyką kaszubską, regionalną, a teraz dość duże grono wielbicieli teatru podziwia Teatr Zymk i przedstawienie Splotło Słoma, które opowiada o naszych korzeniach. Artyści przebrani w stroje z epoki bardzo dawnych czasów, z epoki neolitu, pokazują to pierwotne życie. Oprócz tych duchowych spraw, oprócz tych występów muzycznych, mamy też piękne warsztaty, bo królem dzisiejszego dnia jest bursztyn, a więc warsztat bursztyniarski. Pan Eryk przyjechał do nas z Torunia i pokazuje, jak wyglądał ten warsztat w epoce neolitu. Można też zakupić wspaniałe ozdoby wykonane z bursztynu. Jak zawsze w takich okolicznościach towarzyszy nam Koło Gospodyń Wiejskich z Rzucewa, które serwuje wspaniałe domowe wypieki. Zapomniałbym oczywiście jeszcze wspomnieć o panu garncarzu, tak? No, można też się zabawić w garncarza, można przygotować swoje własne naczynia i zabrać do domu jako pamiątkę z osady łowców fok. Proszę Państwa, to się dzieje w osadzie łowców fok, to nie jest pierwsza taka tego typu impreza, nie jest to pierwsze tego typu wydarzenie. Niedługo zapraszamy Państwa na Europejskie Dni w pierwszy tydzień września. Czekamy na Państwa i będziemy bardzo zadowoleni, jak odwiedzicie nasze skromne progi. Zapraszamy.